Witamy serdecznie w kolejnym odcinku cyklu wywiadów pod tytułem Życie z pasją. Dzisiejszym tematem wywiadu będą podróże. Wywiad zostanie przeprowadzony z panią Katarzyną Radziwiłłowską oraz z panią Esterą Hess. Także no tak zaczynając słowem wstępu, pierwsze pytanie to właśnie do pani Hess. Jak ten sam, sam w sobie pomysł na założenie biura podróży, takie jakieś takie początki?
Hmm, chyba trochę życie mi podpowiedziało, e, ponieważ jeszcze na studiach zainteresowałam się możliwością pilotowania wycieczek zagranicznych. Zrobiłam licencję i każdą wolną chwilę, czy to wakacje, czy wszystkie majówki, czerwcówki, zaczynałam wyjeżdżać za granicę. To najpierw były wycieczki autokarowe, które pilotowałam. Miałam na pokładzie pięćdziesięciu, a nierzadko i siedemdziesięciu pięciu gości, którym pokazywałam Pragę, Bratysławę, Wiedeń. Później, kiedy urosło grono zadowolonych klientów, udało mi się przeskoczyć szczebel wyżej i okazało się, że mam też okazję popilotować wycieczki egzotyczne. Pierwszym takim krajem był Egipt. To były przepiękne chwile, przepiękne momenty. No ale kiedyś przyszedł ten moment, kiedy stanęłam przed wyborem założenia rodziny. To był też okres piękny narzeczeństwa. Pewnie gdzieś w planach pojawić się miały dzieci. No i bycie pilotem wycieczek zagranicznych, taką osobą zupełnie niezależną, freelancerem, wiązało się wreszcie z jakimiś poważnymi decyzjami. I tak naprawdę ten pomysł urodził się z dnia na dzień. Wystartowało biuro, klienci byli, pomysły były, doświadczenia też. No i w tym roku świętuję czternaście lat, odkąd to biuro pojawiło się na rynku.
No dobrze, no skoro już w takim klimacie zakładania biur podróży, to może takim bardziej dla kogo pani organizuje wyjazdy, jakby wielkość grupy i tego typu takie.
Z założenia moje grupy są mało liczne. Chciałabym, żeby to podobnie jak kameralne biuro, to i butikowe były wyjazdy. Organizujemy wyjazdy. Moją najmniejszą grupą to była wycieczka stworzona tylko dla dwóch osób. Zgłosiła się para, która bardzo chciała wyjechać do Afryki. Miała mnóstwo marzeń, ale nie potrafiła sobie z tym samodzielnie poradzić. Największe grupy to takie, które liczyły nawet po dwadzieścia pięć i trzydzieści osób. Jeżdżą, jeżdżą ze mną wszyscy, i dorośli, i dzieci, i osoby, które lepiej się czują w grupie zorganizowanej, ale robimy sporo też wyjazdów na indywidualne zamówienia, realizujemy nietypowe rzeczy, na przykład podróże poślubne. Wyjeżdżamy też tematycznie, czyli na przykład organizujemy wyjazdy dla miłośników wina, dla osób, które interesują się kuchnią.
Proponujemy, bo zbliżają się wakacje, wyjazdy dla rodziców z dziećmi, czyli tak naprawdę każdy, kto lubi podróżować i wymarzy sobie jakieś miejsce na mapie świata, które chciałby zobaczyć, myślę, że jestem w stanie mu podpowiedzieć, pomóc zrealizować jego marzenie.
Mówi się także, że podróże kształcą. Podróżuje Pani już od kilkunastu lat. I czy dzięki nim nauczyła się Pani jakichś języków?
Słuchaj, zaskoczę Cię. Słyszałeś o czymś takim jak hindish?
Hindish?
Pomyśl, co to może być? Hmm? Mieszanka, podpowiem Ci dwóch języków.
No hindi, język hindi.
Bardzo dobrze. A ta końcówka isz?
Angielski pewnie.
Słuchaj, naprawdę. To jest na przykład taki język, którego za dużo, żeby powiedzieć, że się nauczyłam, ale osłuchałam się z nim tylko i wyłącznie dzięki podróżom. To jest rzeczywiście odmiana języka angielskiego, którym posługują się Hindusi w Indiach. Mówią zupełnie inaczej i dla bardzo wielu osób, nawet tych, które świetnie mówią w języku angielskim i jadą do Indii po raz pierwszy, zderzają się z angielskim, który zupełnie inaczej brzmi. Do tego dochodzi gestykulacja Hindusów bardzo charakterystyczna, zupełnie inna intonacja, akcent. Także mogę się pochwalić, że taki hindisz nie jest już mi obcy i jak słyszę, to moje uszy rozpoznają już te dźwięki. Zresztą pilotując wycieczki po Indiach tłumaczę też moich przewodników, którym takim właśnie angielskim opowiadają o zabytkach, o swoim kraju. Nie jest to łatwa sprawa, ale dla mnie już teraz troszkę łatwiejsza. Podobnie jest z Chińczykami, którzy mówią też śmiesznym językiem angielskim. Natomiast jeżeli miałabym powiedzieć o którymś z języków, którego nauczyłam się podczas wyjazdów trochę, bo na pewno nie w całości i nie potrafię w nim czytać ani pisać, to jest język arabski. Byłam pewnie kilkadziesiąt razy w Egipcie i na pewno jestem w stanie sklecić ku zadowoleniu oczywiście wszystkich miejscowych, pewnie to brzmi zabawnie, do końca nie wiem, czy mówię wszystko poprawnie, ale proste zdania w języku arabskim na zasadzie zamówienia soku z mango, przewiezienia mnie taksówką z punktu A do punktu B, do pytania o cenę, to są na pewno takie języki, których liznęłam podczas podróżowania.
No dobra, pani, pani Kasiu, jakie języki pani, jak, jakie języki pani zna, jakich języków się pani nauczyła dzięki też podróżom w sumie?
No ja nie będę tak brzmieć egzotycznie jak pani Estera, niestety. Bardziej europejsko, zostaniemy w tym momencie w Europie. Jak wiadomo, jestem germanistką i niemiecki jest dla mnie numer jeden. I to, że to nasze spotkanie jest o podróżach, to jest super, bo to jest naprawdę moja pasja, ale tak naprawdę największą moją pasją jest nauczanie języka niemieckiego. Inne języki, no nie będę tu w ogóle oryginalna, bo znam angielski, ale cały czas uważam, że za słabo i on jest w takim wydaniu niemieckim. Także ostatnio coś powiedziałam w szkole, to jedna dziewczynka zapytała, ale dlaczego tak brzmiało Pani Kasiu, jakby Pani mówiła po niemiecku?
Ale może kiedyś będzie lepiej. Znam także podstawy francuskiego, aczkolwiek uważam, że dużo pracy jeszcze przede mną, jeżeli chodzi o te dziedziny właśnie i angielskiego, i francuskiego, ale jestem dobrej myśli i uważam, tak jak to kiedyś Goethe powiedział, wie viele Sprachen du sprichst, so oftmals bist du Mensch, czyli iloma językami władasz, tylekroć jesteś człowiekiem. I myślę, że w tym jest dużo prawdy, dlatego że nauka języków kolejnych to jest poszerzanie horyzontów, dowiadywanie się o wielu, wielu rzeczach, osobach, o całym świecie. To jest naprawdę niesamowita przygoda, nauka języków. Także zostałam w Europie. <laughs> Ja tylko miałam też, może rzeczywiście taką krótką tutaj przygodę z Hindish, dlatego że jak byłam raz w Indiach, to też słyszałam trochę tam tą mieszka- mieszankę tych języków, ale tak, ale no nie czuję się tą <laughs> żadną specjalistką.
Czyli mamy wspomnienia.
Raz tylko słyszałam podczas jednego wyjazdu. Także wiem, że takie zjawisko istnieje, aczkolwiek nie mam tu żadnych kompetencji w zakresie.
Skoro pani podróżuje, skoro pani jest germanistką, to pewnie pani podróżuje też po Niemczech. Jakie pani takie ulubione niemieckie miasto?
Szczerze mówiąc, nie mam takiego jednego ulubionego. Na pewno lubię Berlin za to, że jest taki nowoczesny. W ogóle nie ukrywam, że ja jestem pod wrażeniem niemieckiej technologii. Nawet nie mówiąc tylko o miastach, ale w ogóle motoryzacja. No, uważam, że są niepokonani w tej dziedzinie. Bardzo dobrze się czuję w Dreźnie, ale z takich jeszcze może miejsc bardziej czarujących to miasteczko Füssen, a może nie samo miasteczko, tylko pobliski zamek Neuschwanstein wywarł na mnie ogromne wrażenie. Zresztą byłam tam z Piątkowską Szkołą Społeczną, z uczniami, którzy niedawno maturę zdawali. I to były naprawdę niesamowite chwile. Ten zamek naprawdę bardzo urzeka, ale muszę powiedzieć, że głównie z zewnątrz. Wewnątrz to jest eklektyzm, który jest spotykany w wielu różnych zamkach, ale to, jak on wygląda właśnie wśród Alp, w tej górskiej scenerii, to jest niewyobrażalnie piękne. I my byliśmy wtedy jesienią, ja widziałam tylko na fotografiach jeszcze w różnych porach roku. Naprawdę wygląda jak z bajki, bo takie też było założenie, kiedy Ludwik Szalony, Ludwik drugi chciał go wznieść, to miał być taki zamek z bajki, taka świątynia przyjaźni między Wagnerem a Ludwikiem drugim Bawarskim.
A co Pani powie na temat Norymbergi? Pytam, ponieważ dużo ostatnio pracujemy, mówiąc o tym mieście.
Byłam, byłam, był, bardzo mi się podoba.
Nie? Nie podoba się Pani?
Byłam też właśnie, ale króciutko, to był tylko krótki spacer, ale mam nadzieję, że będziemy tam spędzać więcej chwil, dlatego że nawiązaliśmy współpracę ze szkołą Rudolfa Steinera w Norymberdze i, i myślę, że będziemy tam częstszymi gośćmi, a nie tylko spacer, tak jak to odbyłam z uczniami kilka lat temu.
Mhm. No właśnie. To powtórzenie.
A skoro już tak jesteśmy w takich tematach wycieczek okołoszkolnych, to jak sobie pani wyobraża taki wyjazd szkolny? Jak, jak taki idealny szkolny wyjazd?
Dla mnie idealny wyjazd to jest taki, gdzie mamy, powiem kolokwialnie, mieszankę wszystkiego, historii, kultury, języków obcych, spotkań z ludźmi, zasmakowania czegoś nowego i takie wyjazdy może nie idealne, ale uważam, że bardzo dobre, Piątkowska Szkoła Społeczna ma już na swoim koncie. Na przykład Irlandia. To był piękny wyjazd, tam się dzieci uczyły kilka godzin angielskiego przed południem, a potem było zwiedzanie i na przykład obcowanie z przyrodą, klify Moheru, to niezapomniane w ogóle przeżycie i myślę, że sobie nawet bardzo zasłużyliśmy na tę wycieczkę, dlatego że jak my pojechaliśmy na klify Moheru, było przepiękne słońce, to się rzadko zdarza, bo tam zazwyczaj pada i wszyscy się dziwili, to nie padało? Ja mówię, nie, nie, widocznie zasłużyliśmy po ciężkiej nauce języków. Także tak, jeżeli możemy właśnie, czy użyć tego języka, tak jak na przykład byliśmy w Londynie, kiedy ja słyszę, że uczeń coś zamawia, mówi w tym języku, a przy okazji dowiadujemy się czegoś o, o danym miejscu. No takie połączenie przyjemności z kulturą, z nauką.
No dobrze, teraz do pani Barbary, y, przepraszam, Estery. Y, jak wyglądają od strony technicznej takie przygotowania do wyjazdu?
One zaczynają się dużo wcześniej niż sam wyjazd. Jeżeli ja dostaję jakieś zapytanie, to przede wszystkim rozmowa z tą osobą, która zamawia u mnie wyjazd, czego oczekuje, co lubi podczas swoich wakacji, czy to będą bardziej duże miasta, a może przyroda, czy są to osoby dorosłe, czy dzieci, jakie hotele wybieramy, czy to będą takie przysłowiowe hotele tylko na nocleg, gdzie wpadamy po całym dniu zwiedzania i pędzimy dalej, czy wolimy trochę podzielić tego czasu pomiędzy zwiedzanie i wypoczynek. No później oczywiście opracowuję trasę, odległości, bardzo często wypożyczam auto albo zwracam się o pomoc do kontrahenta, którego mam za granicą. Dopinamy takie szczegóły, no i wreszcie następuje ten najważniejszy i najmilszy moment, czyli wypuszczam w świat taką grupę, albo rodzinę, albo znajomych czy przyjaciół i wtedy zdalnie z biura, jeżeli nie pilotuję takiej trasy osobiście, to jestem takim dobrym duszkiem, który siedząc tutaj w Złotkowie pod Poznaniem dba cały czas o to, żeby ta impreza odbywała się zgodnie z planem. Zupełnie inaczej to wygląda, kiedy jestem pilotem i z tą grupą jestem w trasie. Wtedy mam zdecydowanie więcej możliwości, bo wszystko dzieje się tu i teraz. Zawsze są jakieś przygody, to jest wpisane jak gdyby w podróże, no ale na szczęście wychodzimy z tych wszystkich opresji, na które napotykamy obronną ręką.
Skoro jak przygody, to pewnie też jakieś obawy. Czy pani ma jakieś takie obawy, miała jakiś taki obaw konkretny przed wyjazdem, który się spełnił?
Oczywiście Reisefieber to jest coś, co Mimo wielu, wielu lat i mimo naprawdę już dużego bagażu doświadczeń, zawsze mi towarzyszy przed każdym wyjazdem. Jestem podobno wtedy nieznośna. Moi domownicy potwierdzą to, bo za każdym razem mówią: oho, włączyła się już Reisefieber u mamy, trzeba uważać i chować się po kątach. Dla mnie fajne uczucie, bo to znaczy, że żadna rutyna mnie jeszcze nie dosięgła w pracy i że za każdym razem jest to coś nowego, coś, co ekscytuje. Miewam takie koszmary senne, na przykład kiedy śpię jak zając czekając, bo pobudka jest wcześnie rano i śni mi się na przykład, że odlatuje mój samolot, albo że przychodzę na lotnisko dzień za późno, a samolot już poleciał, albo że pomyliłam numery lotów, albo że turyści wsiedli na przykład do tego samolotu, do którego nie powinni i ja poleciałam w prawo, a oni polecieli w lewo. Na szczęście to są tylko jakieś koszmary, aczkolwiek przygody, tak jak wspomniałeś, w podróżach też się zdarzają. Pamiętam, że kiedyś wyśniłam sobie sytuację z zagubionym bagażem. To było, słuchajcie, niesamowita historia. Lecieliśmy do Papui, czyli bardzo egzotyczny kierunek. Mieliśmy wszystko przygotowane precyzyjnie, z długą listą, co należy zabrać, moskitiera, leki przeciwko malarii, buty takie, koszulki takie, oddychające. Mały bagaż, ale bardzo dużo istotnych rzeczy. Nie przyleciały nasze bagaże. Po dobie, mieliśmy na szczęście tyle czasu, żeby na nie poczekać, e, przyleciały niemal wszystkie, brakowało nam jednego, ale bardzo istotnego. Pani, której bagaż nie doleciał, była najdrobniejsza z nas, bardzo malutka, miała maleńką stópkę. To było bardzo ciekawe przeżycie, ponieważ mimo tego, że mieliśmy, wydawało się, minimalistyczny, ograniczony bagaż, każdy z nas z tej swojej małej walizki wyciągnął jeszcze coś, co się przydało naszej koleżance. Wyposażyliśmy ją w takie rzeczy. No, wyglądała jak wyglądała, ale dzięki temu mogła zrealizować swoją podróż życia bez walizki. Kiedy wróciliśmy, my byliśmy brudni, zmęczeni, rzeczy były śmierdzące, a, a jej walizka z odprasowanymi rzeczami stała przed pokojem hotelowym i czekała. Także tak też bywa w podróży.
A skoro takie jakieś ciekawe sytuacje, to ja mam do pani Kasi pytanie. Najciekawsza podróż.
O.
Ogólnie tak.
Ciężko powiedzieć, ale myślę, że Indie wywarły na mnie ogromne wrażenie. W ogóle się tak śmiesznie złożyło, że pani Estera też była w podobnym czasie, jak ja, tylko że dłużej i więcej Indii widziała.
Tak, tak.
Ja byłam w New Delhi i miałam też okazję zobaczyć Taj Mahal, którym się zachwyciłam. Ciężko teraz właściwie mówić o Indiach, wiedząc, że tam jest tragiczna sytuacja ze względu na pandemię. No ale to jest kraj, który naprawdę urzeka, zjawiskowe świątynie, także kuchnia i ta perełka, ta świątynia miłości Taj Mahal wzniesiona przez cesarza dla żony, która zmarła podczas porodu czternastego dziecka.
Ja byłam zachwycona. Co prawda podobno najpiękniejszy Taj Mahal jest o wschodzie słońca. Ja go widziałam nieco później, ale stałam jak urzeczona. A przy okazji po zwiedzaniu właśnie Taj Mahal zawitałam do szkoły, która się mieści w Agrze, prowadzona jest przez Hindusa i Polkę. I jeżeli by nie ta sytuacja na świecie, to nawet byłoby duże prawdopodobieństwo, że nasza szkoła by miała, mogła w jakikolwiek sposób nawiązać współpracę, ale wiadomo, teraz jest to utrudnione. Jeżeli chodzi jeszcze o miejsce, które naprawdę pozostawiło ślad <laughs> we mnie wielki, jest to Jerozolima, dlatego że ta podróż była, że tak powiem, mistyczna. Tak jak zwiedzam wiele miejsc i powiem piękne, niesamowite, no to tam jeszcze taka duchowość. Zderzenie trzech największych religii świata, ale także wielki punkt zapalny jednocześnie, co teraz <laughs> też niestety możemy widzieć w telewizji, bo dzisiaj właśnie w radiu słyszałam, że minister zagraniczny Niemiec pojechał też na negocjacje, żeby łagodzić konflikt w strefie Gazy. To to, a tu bliżej to Barcelona, bo to, co stworzył Gaudi, to jest dla mnie coś niewyobrażalnego, a jednocześnie ta lokalizacja nad Morzem Śródziemnym, że człowiek się zachwyca architekturą, a gdzieś tam jeszcze w oddali jest morze.
Czy pani była w wielu pięknych miejscach, to jakie jest miejsce, gdzie by pani chciała bardzo pojechać?
No to pewnie takich jest dużo, ale jeszcze też o kulinariach powiem. Jeżeli chodzi o kulinariach, to pewnie Tajlandia, bo uwielbiam tajską kuchnię. Myślę, że Poznań teraz już oferuje tak dużo tajskich dań, że można to poczuć w Poznaniu, niekoniecznie tam daleko jechać, ale tam to jednak trochę inaczej smakuje. Także jeżeli chodzi o takie aspekty, już nie o zachwycanie się zabytkami czy o przeżycia duchowe, to kulinarnie do Tajlandii bym poleciała po raz kolejny.
To jest takie pytanie do pani Estery. Dokąd odbyła pani taką najciekawszą podróż?
Ojej, to jest bardzo trudne pytanie. <laughs> Tych podróży już było bardzo dużo i każda tak naprawdę w jakiś sposób zapadła mi w pamięci. Ale bardzo dumna jestem szczególnie z tych ostatnich podróży, które odbyłam, bo czasy niełatwe i powiem, że tych obostrzeń jest bardzo dużo, a mimo wszystko udało mi się zrealizować i to w kwietniu, czyli nie tak dawno temu, przepiękną podróż, to był mój debiut na trasie Galapagos.
Mm.
Wyspy Galapagos od zawsze były takim miejscem, o którym marzyłam, żeby zobaczyć. Obok Wyspy Wielkanocnej te Wyspy Galapagos gdzieś od zawsze miałam zakodowane, że są na tyle egzotyczne, że chciałabym tam dotrzeć i one mnie zupełnie nie rozczarowały. Są piękne, cudne zwierzęta, nie bojące się ludzi, na wyciągnięcie ręki, przepiękna przyroda, cudowna woda. Naprawdę Galapagos, jakbyś mnie zapytał, pakuję walizkę, lecę choćby jutro.
No a ponieważ Galapagos, no to też Ekwador. To jest kraj, który nie spodziewałam się, że aż tak bardzo będzie mi się podobał. Wydawało mi się, jak przygotowywałam się do wyjazdu, że już powiela bardzo wiele rzeczy, które znałam z innych krajów Ameryki Południowej, a tu się okazuje, że jest perełką, jest piękny i bardzo chętnie bym tam wróciła. Polecam.
Ja bym tylko chciała jeszcze zwrócić uwagę na jedną rzecz. Ja mam wrażenie, że tutaj ja dzisiaj prowadzę wywiad z paniami, które kochają podróże, ale tu mamy prawdziwą podróżniczkę, a tutaj siedzi tylko turystka, która trochę wie, trochę widziała, ale to jednak jest różnica. Być turystą, a podróżnikiem.
Ale ja czasami zazdroszczę roli turysty i też bym chciała być turystą, nawet na swoich trasach.
Dobrze, skoro Panie podróżują, to jak Panie się zapatrują na punkt, dla którego warto podróżować? No może Pani Kasiu może zapytam.
Dlaczego warto?
Dlaczego warto podróżować?
Pewnie to jest trywialne, co powiem, ale na pewno poszerzenie horyzontów. I dla mnie każda podróż to tak jakby była lekcja z kilku przedmiotów jednocześnie. Trochę mamy historii, trochę geografii, trochę W F u jak spacerkiem ileś kilometrów, no i oczywiście języki. Z każdej podróży, przynajmniej ja, przywożę kilka słów, kilka nowych smaków, kilka obrazów i mam na myśli, to są takie obrazy nie tylko zapisane gdzieś tam w telefonie czy aparacie, ale to są takie obrazy, które pozostają w człowieku na zawsze. To, czego y, doświadczymy, przeżyjemy, zobaczymy, to już będzie z nami do końca. Jak czytamy książkę, to gdzieś tam jakaś data umknie, coś tam możemy przestawić i coś się zakurzy, a jednak podróż daje to, że to jest w nas do końca. Czyli to poszerzanie horyzontów, a jednocześnie dzięki temu stajemy się bardziej tolerancyjni, wyrozumiali, także rozumiemy tę inność. To by było raz, po pierwsze. Po drugie, to jest także odkrywanie siebie, nie tylko świata moim zdaniem, dlatego że podróżowanie zmusza do wielu refleksji. Na przykład ja urodzona w Polsce i, i, i widząca niesamowitą biedę, że dzieci żebrzące w New Delhi, a podczas innej podróży inną galaktykę, będąc na Burj Khalifa w Dubaju, to, to w ogóle zmusza do autorefleksji, do pokory i do poszukiwania takiego własnego ja i, i takiej wdzięczności za to, co mamy, jaka jest nasza ojczyzna, skąd jesteśmy, gdzie żyjemy. A trzecia rzecz, no to skoro jestem językowcem, to te języki. <laughs> Podróże kształcą w każdym zakresie.
Ja się zgadzam z panią Kasią, no też jestem językowcem, więc te języki rzeczywiście, bo uczymy się ich tutaj, natomiast rzeczywiście w podróży możemy sprawdzić siebie, na ile rozumiemy i jesteśmy rozumiani. Także to jest fajne. Jest to też takie narzędzie, które jest bardzo pomocne podczas podróżowania. Namawiamy do nauki języków obcych, namawiamy.
Tak, bardzo, bardzo.
<laughs>
Zresztą ja tu podziwiam panią Esterę, bo jak kiedyś robiłyśmy razem online, to było niestety warsztaty o Indiach i pani Estera właśnie tak e, po angielsku generalnie dużo tam też się działo, ale pani Estera ma tę umiejętność przeskakiwania takiego płynnego z niemiecki na angielski z super akcentem, a u mnie jednak gdzieś tak może te zgrzyty byłoby czuć.
Tak. Mam propozycję. Poćwiczymy w praktyce podczas podróżowania, Pani Kasiu.
Dobrze.
Co jeszcze? Ten, na pewno to, co podkreśliła już Pani Kasia, czyli to, że widzimy, wiemy, oglądamy coraz więcej. Pana Andrzeja, którego z nami nie widać, ale na pewno się uśmiechnie, jak powiem, że podróżuję też dla fotografowania.
O.
Ja uwielbiam przywozić fotografie z podróży i one mi później przypominają takie momenty i chwile, które jednak po latach umykają, a jak wracam do tych zdjęć, to bardzo dużo wraca, bardzo dużo mi się rzeczy przypomina. Lubię spotykać ludzi w podróży, obserwować ludzi w podróży, patrzeć, jak inaczej żyją, jak inaczej się zachowują. Ja lubię też pomagać, więc jak coś takiego się wydarzy właśnie, jak pani Kasia mówi, że coś mnie dotknie w podróży tak mocno, albo wiem, że możemy pomóc, to jestem pierwsza na pokładzie, żeby taką pomoc też zorganizować i na przykład wysłać albo wrócić w to miejsce już z konkretną pomocą dla konkretnych osób.
Tak już na zakończenie do Pani mam jeszcze takie jedno pytanie. Najciekawsza anegdota związana z podróżowaniem.
Ojej, <laughs> dużo ich było. Dużo jest w ogóle takich śmiesznych sytuacji, zdarzeń w podróżowaniu, ale ponieważ już wiem, jesteśmy obie tutaj od języków, dziewczyny, i od podróżowania, to dawno, dawno temu byłam z dużą grupą we Włoszech. To była pielgrzymka, ponad pięćdziesiąt osób w autobusie. To były te czasy, kiedy do Rzymu wielkie autokary nie mogły wjeżdżać i dojeżdżaliśmy na ostatnią stację metra. Wielki parking, mnóstwo autobusów. Wszystkie grupy wysypywały się z tych autobusów i wsiadały jedna za drugą do metra, żeby dojechać do centrum miasta. Zanim wypuściłam swoją grupę, całe towarzystwo, to długo opowiadałam, co będziemy robić i poprosiłam o taką naprawdę koncentrację, mówiąc, proszę Państwa, ta stacja końcowa metra nazywa się Anianina. Powtarzamy, cała grupa Anianina. Więc skojarzcie sobie, choroba na A, tak? Na przykład angina. Anianina, angina. Wszyscy pokiwali głowami, wyszliśmy, zwiedzamy Rzym, piękne słońce, Watykan, Koloseum. Jest zbiórka na powrót metrem i ktoś mówi, nie ma pana Marka. Jak to nie ma pana Marka?
No brakuje nam jednej osoby. Szukamy pana Marka. Pana Marka nie ma w toalecie, pana Marka nie ma na kawie, nie ma na lodach, nie ma tu, nie ma tam. Czas biegnie, wszyscy zmęczeni, cały dzień spędzony w Rzymie. Podejmujemy decyzję, wsiadamy do metra, wracamy na parking. Ja cały czas mam nadzieję, że pan Marek po prostu przypomniał sobie to, co mówiłam, dotarł na tę stację końcową i czeka na nas w autobusie. Dojeżdżamy, wychodzimy, panowie kierowcy machają z daleka, ale widzę, że są sami. Pana Marka nie ma. Biegamy, szukamy, jeden autobus, drugi, trzeci. Jest decyzja, jeden z kierowców zostaje, drugi ze mną wraca do Rzymu. Jedziemy tym metrem znowu do centrum miasta, sprawdzamy, zaglądamy, ostatnie miejsce zbiórki, pana Marka nie ma. No cóż, jest coraz później, robi się ciemno, grupa zmęczona, kolacja. To nie były jeszcze te czasy, że każdy miał telefon przy sobie i wystarczyło zadzwonić. Wróciliśmy, widzimy z daleka, że pan Marek jest cały wymordowany, zmęczony, zestresowany, a grupa śmieje się do rozpuku w autobusie i opowiadają mi: pani Estero, pani nie wie, co się stało. Pan Marek dokładnie pani słuchał, wiedział dokładnie, że choroba na A, tylko szukał A.
Chciałabym też powiedzieć o naszym planie. Z panią Esterą chciałybyśmy założyć klub podróżnika P S S. Może od września też będziemy oczywiście obserwować, jak sytuacja epidemiczna będzie się rozwijać. I myślę, że to nie musiałyby być od razu duże podróże, tylko małe i duże podróże, bo czasami też takie paradoksy obserwuję u znajomych, że ktoś gdzieś był na Malediwach, ale nigdy na przykład nie był na Mazurach, albo nigdy nie był w Malborku, a doskonale zna Europę Zachodnią. Także uważam, że Polska jest pięknym krajem i powinniśmy ją dobrze znać i zachęcam już naszych uczniów, jeżeli to będzie możliwe, o do zapisania się do takiego naszego przyszłego klubu podróżnika.
Będzie się działo, będą wyjazdy, ale będziemy też angażować młodzież, rodziców też do wspólnych wyjazdów. Tak sobie pomyślałam, jak zadawałeś pytanie o to, co pani Kasia w Polsce jej się podoba i jaką odbyła piękną podróż, to ja bym ci powiedziała, że na przykład niezmiennie od lat jestem zachwycona Toruniem. Byłaś w Toruniu?
Byłem.
I co? Podoba ci się Toruń?
Bardzo ładne miasto.
No właśnie.
Starówka, bo to, co już już poza, to jest...
Starówka oczywiście. No dobrze, ale wiesz, widok, Wisła, mosty, prawda, Toruń, niedaleko nas. Wcześniej jest Gniezno, które też bym pewnie wymieniła. No padł wspomniany Malbork. Nie wiem, kiedy pani była, pani Kasiu, w Malborku.
Ach, jak byłam na studiach.
No to, to niedawno, <laughs> to niedawno, ale ja, ale ja byłam w zeszłym roku i powiem wam, że Malbork bardzo się zmienił.
Kilka lat temu, tak?
Zamek został pięknie odrestaurowany i to też jest taki genialny pomysł na przykład na jednodniowy wypad z Poznania do Malborka, stamtąd już niedaleko do Kwidzyna czy do Fromborka, a jak już będziemy tam, no to oczywiście moje ukochane Mazury. Ja pochodzę z Mazur, będę je promować ponad wszystko. <laughs>
To bardzo dziękuję za wywiad.
Dziękujemy Ci bardzo za zaproszenie.
Dziękujemy.
Dziękuję Pani Kasiu.
Dziękujemy.